Cześć kochani, witajcie w kolejnym filmie. Dzisiaj zrobi się troszeczkę wielkanocnie, dlatego że wyciągnęłam swoją skrzynkę z ozdobami. Mieści mi się tutaj wszystko i chcę zobaczyć, co mam, co potrzebuję, co muszę dokupić. Co prawda wiem, że jest trochę za wcześnie na to, żeby te ozdoby wyciągać, ale obiecałam dziewczynkom, że dzisiaj już poczynimy jakieś dekoracje. Ja jestem nadal w ferworze sprzątania, bo chcę się wyrobić do Wielkanocy. Ja robię wszystko partiami, ale tak jak im obiecałam, myślę, że coś nie coś możemy już dzisiaj wystawić. Zacznę od tego wieńca, który kupiłam w TK Maxie parę lat temu. On mi się świetnie sprawdza, mam wrażenie, że jest taki ponadczasowy. Ma super kolory, takie pastele, które ja uwielbiam absolutnie i jeżeli to by ode mnie zależało, <laughs> tylko to bym udekorowała dom w takich pastelach. Nawet chyba bym przesadziła, jestem przekonana o tym. On fajnie się sprawdza jako taka dekoracja na drzwi, można też go postawić na stole. Tutaj wsadzić jakąś świeczkę albo soczyki, hiacynty, soczyki może nie do końca, ale hiacynty, czy jakieś żonkile, tulipany i tak dalej. Ale ja zawieszę go prawdopodobnie, wydaje mi się, że tutaj będzie fajnie wyglądał na tym moim regale. Ja w ogóle bardzo lubię kupować takie dekoracje w TK Maxie, najczęściej, jak wiecie zresztą, muszę się wybrać. Chcę się wybrać trochę wcześniej, bo w tamtym roku byłam, no nie wiem, 3 dni przed świętami, już w zasadzie wszystko było przebrane, były małe jakieś tam takie, no, dekoracje, które na przykład były uszkodzone. Co prawda w grudniu, pamiętam, przed świętami bożonarodzeniowymi, 2 dni przed świętami, przed Wigilią byłam w TK Maxie i już były przeceny tych dekoracji, ale no one były przebrane, uszkodzone. Nie było nic ciekawego, szczerze mówiąc, także mam nadzieję, że jeszcze mi się uda, bo wiem, że te dekoracje wielkanocne w TK Maxie to się pojawiły pod koniec lutego. <laughs> Tak mi się wydaje. Ten wieniec rzeczywiście świetnie mi się sprawdza, nic mi tutaj nie odpada. Jedno jajko mi, że tak powiem, się odczepiło, ale łatwo można to zamontować, także myślę, że to jest taki ponadczasowy pis, ten wieniec akurat. Mam tutaj w tym moim magicznym pudełku tak, jajeczka, bo ja w ogóle planuję też na zewnątrz zrobić małą dekorację. W tamtym roku kupiłam taką małą wierzbę, przepiękne bazie i na tej wierzbie były takie jajeczka. Co prawda to chcę zrobić w domu, ale tak pomyślałam sobie, bo zasadziłam tą wierzbę, pomyślałam sobie, że na tej wierzbie na zewnątrz udekoruję takimi jajeczkami, żeby był jakiś akcent. Tak jak na święta bożonarodzeniowe jest jakiś akcent. Te jajeczka kupiłam w Pepco w tamtym roku albo 2 lata temu. Fajnie wyglądają. Są takie fioletowo-białe. To kupiłam albo w TK Maxie, Albo w Home and You. To są 4, nie, tutaj mam 5 chyba. 5 takich dużych, o Jezus, <laughs> myślałam, że to rozwaliłam. 5 takich dużych jajek dwukolorowych i one się fajnie sprawdzają, jak robimy jakiś taki konkretny bukiet. Albo parę tulipanów, do tego bazie i takie jajeczka. Można też to zawiesić jako samą ozdobę, typu na jakimś kinkiecie, na przykład to też fajnie się sprawdza. I tutaj mam jeszcze jajka, które bardzo lubię, bardzo fajne kolory. Też robię taką zawsze dekorację, kupuję mniejsze bazie, większe, takie wyższe. Wszystko mi dzisiaj leci, ja nie wiem, naprawdę. To wszystko jest zachowane w takich pastelowych kolorach. Mam też szare jajeczka, bo oczywiście musiałam szare kupić. Ale to też z 2 lata temu chyba gdzieś się znalazłam. Już nawet nie pamiętam gdzie. Dla mnie to jest piękne, taka delikatna dekoracja. Kwiaty bazie i do tego gdzieniegdzie jakieś jajeczka w różnych kolorach. Nie może być tego za dużo, bo wtedy to nie wygląda najlepiej, ale jeżeli fajnie to jakoś udekorujemy, nie za dużo tych kolorów i żeby one były z tej samej rodziny, czyli żeby były albo takie cieplejsze, albo chłodniejsze. To tutaj mam te wszystkie jajeczka, trzymam w takiej torbie z Ikei. Nic mi się nie kurzy, bardzo fajnie mi się te torebki sprawdzają i są według mnie wielokrotnego użytku, chociaż ja ostatnio odchodzę od tych plastików wszystkich. Tutaj mam jeszcze pozostałość tych jajeczek, bo na tej wierzbie było ich dość sporo i chcę właśnie taką dekorację w tym roku zaplanować, jakoś się zaprojektować. Planowałam, żeby kupić takie wielkie bazie, bardzo wysokie, albo może jakieś drzewko, nie wiem właśnie, muszę pomyśleć. Te kolory są całkiem fajne. A może te wystawię na zewnątrz, bo one są trochę większe. No zobaczę. Do tego te piórka. Te piórka są fajnym dodatkiem. Mam wrażenie, że wtedy ta dekoracja jest taka lżejsza. Tutaj mam jeszcze dwie takie pisanki, ale w tym roku ich raczej nie użyję, bo chcę wszystko zrobić w takich pastelach. Króliczek. Pani króliczkowa, można to postawić na stole właśnie wielkanocnym, na jakieś śniadanie, albo jako figurkę, albo wsadzić do doniczki, wstawić przy jakimś hiacyncie na przykład, ja też sobie zasadziłam. To kupiłam na pewno w Home and You i kupiłam to jakoś 3 lata temu po świętach wielkanocnych, więc tam były fajne przeceny. Kupiłam za jakieś 12 zł takie 3 króliki, które również mogą być fajną dekoracją. Tutaj można postawić jakąś misę obok, jajeczka na talerzu. A do tej króliczki pani mam też pana królika. O właśnie, tego szukałam. Pana królika i ja zazwyczaj to wystawiam na świątecznym stole, jak podaję śniadanie.
Tutaj też jest, one stoją obok koszyczka wielkanocnego, czy obok jajek, lub właśnie takie sianko. I fajnie to się komponuje na stole. To te dwa króliki. O, jeszcze mi wypadło, widzicie? To różowe tutaj do tej torby dołożę. Co tam jeszcze mamy? Te króliki kupiłam w Pepco. One właśnie też fajnie mi się sprawdzają na stole wielkanocnym. Można, jak nie wiem, macie 4 osoby, to możecie kupić takie 4 króliczki i postawić przy jakimś kieliszku, przy filiżance lub po środku postawić jakąś miskę z ciastem i te króliczki będą warowały. To jest moja najstarsza w ogóle dekoracja. Mam ją chyba, nie wiem, 8 lat. Tak myślę. Jajka żółto-pomarańczowe. Są bardzo dobrze wykonane. Już nawet nie pamiętam, skąd ja je mam. Chyba z TK Maxxa właśnie, znowu. Ale są prześliczne. Tylko że w tym roku chyba pójdę w takie pastele typu szary, właśnie pudrowo-różowy, fioletowy, może coś ze złotem, ze srebrem. Tutaj mam jeszcze takie króliki z Tchibo, dostałam je od mojej mamy. To są króliczki, które stoją na stole i można tutaj na przykład wsadzić małą karteczkę z imieniem, jeżeli rozsadzamy gości. Mam ich 4, więc tak dość mało. Zazwyczaj mamy więcej osób na takim śniadaniu, ale na przykład można je postawić przy jakiejś paterze i napisać, nie wiem, tam ser brie, jeżeli będziemy podawać jakieś sery albo sałatka jarzynowa. Są takie kartki nawet, gdzie można napisać kredą, takie tabliczki, ale nie tabliczki, żeby wsadzić do sera, tylko właśnie takie jak kartki pokryte kredą. O, może tak to ujmę. To jest ta moja dekoracja z Tchibo. To, co Wam pokazywałam chyba, co kupiłam w TK Maxxie, właśnie jakoś tak na początku marca, to taka kula. Bardzo mi się spodobały te kolory. Kupiłam ją za 27,99. Myślę, że z powodzeniem można taką kulę zrobić samemu. Kupić jakieś większe właśnie jajka w Pepco. Na przykład ja w Pepco kupiłam w tym roku takie małe jajeczka. Pomyślałam sobie, że mogą być fajną dekoracją do jakiegoś wazonu, żeby właśnie wypełnić ten wazon takimi jajeczkami, czy jakiegoś może wysokiego naczynia. Po dwóch stronach je postawić lub rozrzucić zwyczajnie na stole podczas śniadania. One kosztowały te jajeczka 4,99.
Albo zrobić z tego jakiś wieniec. No zobaczę. Mam trochę pomysłów. W Pepco też kupiłam takie jajeczka i tak patrzę na to, ile ja tego mam, to nie wiem, po co to <laughs> kupiłam tak naprawdę. One kosztowały, już Wam mówię, 4,99. Fajnie to wygląda. Tak lekko właśnie. To mi się podoba. O. I myślę, że to była całkiem fajna cena. W Pepco można znaleźć super rzeczy. Jeżeli chodzi o takie wielkanocne akcenty, to w Pepco jeszcze kupiłam za 2,99 takie owijki na jajka. To się tak nazywa? Jak to się nazywa? Nigdy nie wiem. Owijki termokurczliwe. W Lidlu, to też Wam już pokazywałam, znalazłam takie barwniki. Jednolity i można zrobić taki marchewkowy wzór. I w TK Maxie jeszcze, też Wam już wcześniej pokazywałam, kupiłam takie jajka na żyłkach, więc znowu ta dekoracja może być lżejsza i fajnie, nawet na samych baziach można tutaj się opierać. Nie można to wszystko zagospodarować. O, takie złoto-białe dodatki. Lub można to nawet zawiesić na jakiejś lampie, na żyrandolu, jakoś udekorować. Mam też dwa naczynia. Jedno z nich to taki półmisek, który kupiłam również w Home and You, właśnie jak była ta przecena. On kosztował 49 zł, a ja go kupiłam za chyba 50% mniej, albo nawet więcej. Bardzo mi się podobał ten wzór i tutaj można właśnie wstawić jakieś jajka, czy tam takie cukierki, słodycze i postawić te króliczki obok. Myślę, że to fajnie będzie wyglądało. I jeszcze mam taki talerz na jajka. Również on jest z Home and You i też go kupiłam właśnie po świętach wielkanocnych, kiedy były te promocje. On chyba był nawet 70% przeceniony, także trafiło mi się idealnie. Kochani, to tyle na dziś. Bardzo Wam dziękuję za oglądanie. Dajcie znać, czy Wy też już macie ochotę, żeby zawiesić te wszystkie dekoracje świąteczne. Jakie będziecie mieć kolory w tym roku. Jakiś taki przewodni może temat. Trzymajcie się ciepło i do miłego zobaczenia, buziaki. Pa, pa.